A powierzony mi urząd
Nowy prezydent Mielca Radosław Swół oficjalnie rozpoczął swoje urzędowanie.
I pomyślności mieszkańców miasta.
i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Ślubowanie nowego prezydenta Mielca oraz wybór nowego przewodniczącego Rady Miejskiej to najważniejsze momenty pierwszego posiedzenia nowej Mieleckiej Rady Miejskiej, które odbyło się siódmego maja. W tym momencie oficjalnie i formalnie prezydentem Mielca stał się Radosław Swół, który w kwietniu wygrał wybory samorządowe. Startował z własnego komitetu, a do tej funkcji szykował się już od dłuższego czasu.
To, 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 to była wymagająca kadencja, tamiająca. No i później trudna kampania, tak, bo, bo, bo również bardzo mocno przepracowana. No i oczywiście cieszę się, że, że, że jest taki efekt, że ostatecznie zdobyłem to zaufanie mieszkańców. Obdarzyli mnie mieszkańcy tym zaufaniem. No i, i tak, i dzisiaj jakby ten, to ślubowa-, przyjęcie ślubowania powoduje, że jestem już oficjalnie prezydentem miasta Mielca.
Wiele wskazuje na to, że prezydent Radosław Swół będzie mógł liczyć na wsparcie większości radnych miejskich, ale nikt nie ogłosił zawiązania koalicji tę większość stanowiącej.
Oficjalnie takiego porozumienia nie ma. Ja też uważam, że może nie być potrzebne po prostu, bo jeśli będziemy się kierować takimi zasadami, jak my, jak ja kierowałem się w poprzednim klubie i, i, i radni, którzy ze mną klub tworzyli, czyli popieramy dobre inicjatywy, nie popieramy złych, to, to tak naprawdę wystarczy.
Prezydent Swół ma skonkretyzowany plan na pierwsze dni swojego urzędowania.
Chciałbym rozpisać zadania programowe, tak żeby każdy dostał swój kawałek. Mamy pięć lat na realizację programu, który został przedstawiony w kampanii wyborczej i, i chciałbym po prostu, żeby został zrealizowany.
Radosław Swół nie wskazał jeszcze nazwisk przyszłych wiceprezydentów, czyli swoich zastępców.
Póki co są w mojej głowie i <laughs> pozostawmy je tam do czasu oficjalnego ogłoszenia. Będzie konferencja prasowa oczywiście, na której przedstawimy pełen skład, że tak powiem, tutaj prezydencki i to na, na pewno wydarzy się do końca maja.
Podczas pierwszej sesji Rady Miejskiej w Mielcu radni wybrali nowego przewodniczącego. Został nim Robert Wójcik z klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Mam nadzieję, że będzie to merytoryczna przede wszystkim kadencja. Będzie to kadencja proinwestycyjna dla miasta. Mamy duże projekty, które zobowiązaliśmy się wobec mieszkańców dokonać i będę starał się, by wraz we współpracy z panem nowo wybranym prezydentem, ale też szerzej oczywiście, żeby właśnie te projekty urzeczywistniały się. Mam tutaj na myśli no, no przede wszystkim projekty infrastrukturalne, bo tego Mielec moim zdaniem bardzo potrzebuje. Jesteśmy miastem, które przecież nie ma drogi krajowej i to, to jest wielka bolączka dla nas. Strefa jest dobrem. To jest oczywiście bardzo, bardzo ważna rzecz, ale żeby strefa w sposób należyty działała, musi być infrastruktura. To już się dzieje, bo przecież pociągi wróciły do Mielca, ale mam tutaj na myśli trzeci most i to, co no gdzieś tam w sercu mam, mam nadzieję, że to się ziści, czyli skomunikowanie Mielca z autostradą. Naprawdę to by było wielkie, wielkie osiągnięcie, gdyby się nam to udało zrobić.
Przewodniczący Wójcik liczy także na współpracę z marszałkiem województwa Władysławem Ortylem oraz samorządami z regionu.
Pan marszałek Władysław Ortyl został wczoraj wybrany ponownie, więc liczę także jako przewodniczący, jako osoba, która kiedyś byłem dyrektorem przecież biura pana marszałka. Dla mnie to jest mentor, to jest człowiek, który, który po prostu bardzo, bardzo no, polityk o wysokiej, wysokiej rangi i, i, i liczę, że będzie to bardzo dobra współpraca właśnie pomiędzy panem prezydentem, moją skromną osobą, no, a marszałkiem. No i liczę także, że będziemy umieli też współpracować z powiatem, z gminami. Chcielibyśmy, żeby to była też w duchu współpracy, takiej otwartości, proinwestycyjna kadencja dla Mielca.
W tajnym głosowaniu kandydaturę Roberta Wójcika poparło dziewiętnastu radnych na dwudziestu dwóch obecnych.
No cóż mogę powiedzieć, sam jestem zaskoczony i to jest też dla mnie ogromna odpowiedzialność, bo nie spodziewałem się, że aż tylu radnych powierzy mojej skromnej osobie tak zaszczytną i honorową funkcję. No, cóż, cóż mogę powiedzieć, chylę czoła i jest to dla mnie ogromne zobowiązanie.
Wiceprzewodniczącymi Rady Miejskiej w Mielcu zostali Sławomir Wesołowski, zgłoszony przez klub Teraz Mielec, Jakub Blicharczyk, kandydat klubu Prawo i Sprawiedliwość oraz Damian Gąsiewski, radny Komitetu Jacka Klimka. Rozpoczęta siódmego maja kadencja samorządu potrwa pięć lat. Więcej informacji w portalu hej mielec kropka p l.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hej mielec kropka p l, który codziennie czyta około dwadzieścia tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.